Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to dwieście dwudziesty drugi odcinek, trzeci dzień z rzędu odcinek, ale wbijacie lajki, no ja obiecałem, że te odcinki będą. Bądź co bądź mikrofon był bardzo kiepski przez te dwa odcinki. Teraz mam nadzieję, że chociaż troszkę się poprawił, a jak nie, to, to będzie, będę nad tym pracował. Oczywiście, no, no tak jak mówiłem, nad nowym mikrofonem się zastanawiam, no ale to już nad takim lepszym, lepszym, żeby nie było e, siary, bo to wiecie, lipa fest, a to nie ma być lipy. E, no i co, odcinek, e, odcinek odcinkiem, jeśli chcecie następny odcinek dnia jutrzejszego, no na ten moment jest sto piętnaście lajków w kilka godzin, bo wstawiłem ten odcinek chyba około szesnastej, czy nawet później, albo wcześniej, nie wiem, tam około szesnastej. Jest godzina pierwsza w nocy, więc no zaledwie kilka godzin sto piętnaście łapek, więc e, ze stu dwudziestoma łapkami też sobie powinniście poradzić, chociaż w sumie nie powinienem wam tego ułatwić, tylko utrudnić. Ale dzisiaj oprócz czytania komentarzy mam teraz do was ankietę w prawym górnym rogu, ona wyskakuje, czy chcecie nową serię z Shakesa e, na temat, znaczy temat, no pod tytułem pomysły na update, czyli robię filmik, robię filmik na temat tego, co fajnie by było zobaczyć w grze, co ja bym chciał zobaczyć w grze. Być może po pierwszym odcinku wy byście dali jakieś fajne pomysły, byśmy je jakoś razem rozwinęli i tak dalej, i tak dalej. Więc w górnym prawym rogu macie ankietę, czy coś takiego by było git, czy też niekoniecznie by było git. To już jest wasza decyzja. No ale tak jak zawsze, pierwszy komentarz, znaczy tak jak zawsze, no tak jak się spodziewałem, pierwszy komentarz najbardziej łapkowany to jest, czy zaczynam na S trzydzieści siedem. No jeśli będzie tutaj dużo łapek, a jeśli będzie dużo e, komentarzy e, pod tytułem graj na S trzydzieści siedem, to zagram e, i to obiecuję, ale zobaczymy, zobaczymy, no bo wiecie, no ja tak naprawdę nie chcę grać tylko pod siebie, bądź co bądź z chęcią bym zaczął na nowym serwerze, no bądź co bądź będę musiał się liczyć z kosztami, no bo, bo jak tutaj mam postać free to play, no to warto by było zacząć postać no, jakąś, jakąś z grzybkami, więc pewnie jak będę zaczynał na S trzydzieści siedem, to oczywiście z grzybkami. Jeśli będę zaczynał, jeszcze nie mówię, że zaczynam, to dużo zależy od was. No i tyle, no wydaje mi się, że na, na ten odcinek temat S trzydzieści siedem jest skończony. Cześć Stil, co tam jak niedzielka mija? Niedzielka mija, a w sumie standardowo może sobie dodamy punkty najpierw i będziemy atakować lochy. W czasie ataku na locha będziemy sobie odpowiadać na te pytania, bo szkoda czasu, a niech coś tam w tle się dzieje, a nie tylko, nie tylko stojąca grafika.
E, jak tam niedziela mi minęła? Mm, dosyć standardowo. Była praca, potem był odpoczynek e, i tak się dzień skończył. No. E, takie realia życia, niestety. E, więc co tutaj dużo mówić. Dawaj zwiada na S trzydzieści siedem i full grzyby, do tego seryjka ze trzydzieści siedem, tylko nie zapomnij o swoim magu. E, do zwiada nie jestem przekonany e, z tego powodu, że mimo, że przed powstaniem Berserka była to najlepsza klasa, nigdy nie miałem jakiegoś pociągu do zwiadowcy. Wiedziałem, że on jest dobry, lubiłem go, ale nie lubiłem nim grać, nie? I tu jest taka kwestia. Więc raczej jakbym zaczynał, to jeszcze raz bym zaczynał Berserkiem, żeby zobaczyć, czy go znerfili już, czy jeszcze go nie znerfili. Ale wydaje mi się, że jakiś potajemny nerfik, jeśli jeszcze nie szedł, bo dawno nie grałem Berserkiem, to pójdzie i to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dzięki za odpowiedź, ale nie odpowiedziałeś jeszcze, kiedy dostałeś ostateczną decyzję od Flya. W momencie, gdy, gdy pisałem już w języku angielskim z twórcami gry, no to już to było pewne. Pewna odpowiedź, że będę przewodnikami, dostałem ją od Ignis, czyli że dostałem się do następnej fazy rekrutacji, a tą następną fazą było już bycie przewodnikiem. Tak to wyglądało, jeśli chodzi o mnie. Kiedy Minecraft twój serwerek z widzami, kozak, wtedy było na live, jak, kiedyś z Wantedem i Howlem i jakiś dzieciaczkiem, z tego co pamiętam. No serwer nie zależał ode mnie, tylko od Howla, no to był serwer Howla i to tak naprawdę z nim bym musiał zagadać, a aktualnie z nim kontaktu za bardzo nie ma, więc jeśli to ogląda, to wiesz, tam możesz, możesz do mnie, mnie tam poderwać, Howl, Keppo. Kurde, czytasz komentarze na odcinki, aż nie wiem co napisać. <laughs> No to dzięki, to dzięki. Fantastyczny komentarz. Hejka, jesteś najlepszy. O, proszę, dobra, widzę, że tutaj ktoś dawno nie, nie bzykał. A, siema Stil. Dobra, o Jezu, trochę się czuję jak na live'ach czytanie komentarzy. Czy chciałbyś założyć nowy kanał na YouTube? Niekoniecznie. No jeśli bym kończył YouTube'a, to bym kończył totalnie, no. Ja jestem tak nostalgiczną osobą, że jak coś zaczynam, to prowadzę to do końca, no. Albo do końca, albo wcale. Po prostu kończę, e, kończę z live'ami i tak dalej, z live'ami, z YouTube'em. No i po prostu cześć jak czapka, no. Więcej życia, no. Jest kiepsko. E, poprzedni odcinek nagrywałem po robocie, więc byłem wywalony z... Czekaj, ta. I patrzcie, dwa kryty do... O! O, ja bez kryta, oczywiście, że ja krytu. <laughs> Nie, ta gra jest przepiękna. <laughs> Aż mi się go nie chce już atakować. <laughs> Ta gra jest, kurde, przepiękna, no. Jest, kurwa, so beautiful. <laughs> O Jezu, jak ja kocham tę gierkę. I wy mi nie mówcie, że narzekam. Ja po prostu kocham tę grę całym sercem. Eee, ta gra po prostu sprawia mi tyle radości, że, że nie mogę przestać w nią grać. No przecież to jest piękne, jak takie rzeczy się zdarzają, no to przecież aż buzia sama się uśmiecha. No przecież logiczne, że jak Szczwana zjedzie w końcu poniżej połowy H P, to nagle nam w dziesięciu ciosach nie siądzie żadny kryt, żaden kryt. Przecież to jest kurwa logiczne. <laughs> Więc no są fany, są fany, ale do tego się przyzwyczaiłem. To jest po prostu ta gierka, to jest moje życie, tak, nie mam życia poza grą. <laughs> To a propos tego więcej życia, no to wczorajszy odcinek nagrywałem po pracy, przedwczorajszy nagrywałem o pierwszej w nocy i ten również nagrywam o pierwszej w nocy, więc to tak lipa z życiem, lipa. Z życia to mi już chyba zostało tylko nic w sumie <laughs> podczas nagrywania tego odcinka, więc, więc no problem będzie z tym życiem. Sztil, no to, to niezłe sztil. Fauny ten tytuł. <laughs> To te tytuły są dowalone fest, no ale to już nie wiem, musiałbym po prostu najpierw ustalać sam tytuł, potem to zapisywać, potem to opublikować, więc nie chce mi się, to czy wam wyskakują jakieś literki, czy nie, to tam wiecie. A propos wyskakujących powiadomień, polecam zostawić suba i dzwoneczek taką, ty, ale w taką w czas reklamę dałem. Podobała mi się ta reklama, normalnie sam bym zostawił subskrypcję teraz. E, siema kurwiaku, witam The Boss. I siema, siema, co tam? E, no co tam, to już odpowiadałem w sumie, więc chyba nie mam co odpowiadać. E, czekajcie, co do serii powiedziałem, ilość łapek powiedziałem. Hmm. A propos mikrofonu też powiedziałem, nie wiem jak ten mikrofon teraz będzie wyglądał, bądź co bądź sprawdzałem sobie, nagrywałem tam jakieś, jakieś testy, ale no wiadomo, że testy wychodzą git, to mówię kurwa w końcu lepiej to słychać, a potem nagrywam odcinek i no i pizda rama rozczochrana, no nie? E, dobra, wczoraj nam w siedmiogłowej hydrze zostało dwadzieścia procent, no więc jakby każdy kliknął, to gwarantuję, że każdy pięć razy nie kliknął, plus byśmy mieli z dwa trzy poziomy wyższe, to można, można próbować. E, kurczę, jestem z chęcią, z chęcią bym zaczął grać na tym nowym serwerze, bo właśnie jestem ciekaw tej hydry na nowo, jak to będzie wyglądać. Oczywiście tej nowej areny, nie wiem jak ona to będzie jeszcze działać, czy warto na nią czekać, czy nie, no ale taka jest polityka Play i nigdy się nie dowiemy, czy warto, czy nie. E, kurczę, bym jakiegoś mógł sobie wrzucić tego, epika.
siedemset szesnaście. Byśmy sobie dzisiaj kibel spłukali, ty. To nie jest głupie. Tego mogę wrzucić. A nie no, ja teraz biję ten. Ja teraz biję. O dobra, będzie mobilizacja, żeby zostawić łapki, więc jeśli zostawicie łapki, to na jutrzejszym odcinku spłukujemy kibel na aurę sześćdziesiątą trzecią. Dobra, kurwa, ja się uczę tego YouTube'a, ja się jeszcze uczę tego YouTube'a. Widzicie takie clickbaiciki, albo clickbaiciki z Monopoly w Shakesie też działają, też działają, bo wyniki e, były całkiem niezłe jak na te pierwsze godziny, jak na łapki, więc to mi się podoba. E, naczelny shakesowy clickbaiciarz, it's me, to ja. Tylko nie wiem właśnie, jaki tu tytuł dać. Właśnie, możecie mi napisać w komentarzu, jaki mogę dać tytuł i, i potem najwyżej zmienię tytuł. <laughs> Ale to by było dwieście I Q zagranie. Dobra, czekajcie. A, chciałem powiedzieć, żeby nie było, że przyciągam do dziesięciu minut, a już jest dziesiąta minuta, więc sorry. Sorry, jednak nawet nie muszę przeciągać, cho- choćbym chciał. To już za późno co do przeciągania. E, no i co? Wszystko, co miałem zrobić. Chyba zro-, a, siłę mogę zwiększyć trzy razy. Raz, dwa, trzy. I odbierzemy sobie tutaj prawie jedenaście milionów. Do wbicia czterysta dziewiętnastego brakuje nam tylko miliard expa. To tam malutko, trzy misje i mamy wbity poziom, tako normalnie świrki, bajerki. Mm. No może jeszcze na szczęście. Na szczęście na zakończenie ostatni raz lożka zaatakujemy. Dobra, palgumek. Ostatni raz. Dobra, nie, nie ma co, nie ma co. Ta gra ewidentnie mnie nie lubi. Być może ma powody, <laughs> być może nie, if you know what I mean. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało i do następnego razu. Bye bye.